Celiakia. Czy wiesz, że istnieje kilka jej twarzy? Nazywam się Tomasz Warchoł i jestem dietetykiem klinicznym. Specjalizuję się w chorobach jelit, w tym celiakii i chorobach metabolicznych. Celiakia to choroba autoimmunologiczna, która powstaje w odpowiedzi na spożycie glutenu, białka znajdującego się w pszenicy, życie i jęczmieniu. Rozróżniamy kilka jej form. Celiakia klasyczna objawia się typowymi dolegliwościami jelitowymi. Celiakia atypowa objawia się nietypowymi objawami, które nie są bezpośrednio związane z układem pokarmowym. Celiakia bezobjawowa, utajona, charakteryzuje się brakiem typowych objawów przewodu pokarmowego, a mimo to powoduje zmiany w błonie śluzowej jelita cienkiego. To czyni ją bardzo ciężką do zdiagnozowania. To tylko wierzchołek góry lodowej. Celiakia to złożona choroba, a jej zrozumienie wymaga dalszej edukacji. Na moim profilu znajdziesz dodatkowe informacje, porady i wskazówki. A jeśli potrzebujesz profesjonalnej pomocy, zapraszam do współpracy.